Somebody help me, yeah. I'm staying alive. Mm-hmm. Life going nowhere.
O, dzień dobry kochani, chyba muszę umyć włosy. Albo zostawię sobie jeszcze na dwa dni po występie. E, słuchajcie, e, jestem e, zachwycona naszym show. E, cała ekipa stanęła na wysokości zadania. Wszystkim fanom też dziękuję za wspaniały zlot. Co prawda nie siedziałam długo, ale mam nadzieję, że moje trzydziestominutowe mocne wejście smoka i występ dla Was z niespodzianką też. Jeżeli chodzi o mm, niektóre komentarze dotyczące mm, mojego stroju yy, wczoraj, to jeżeli wydaje Wam się, że one cokolwiek zmienią w doborze kostiumów scenicznych moich w przyszłości, to macie całkowitą rację. Wydaje Wam się. Już jest nudne. Goła dupa, pokazała za wiele, świeci tyłkiem, ym, na, nadrabia dupskiem. <laughs> Zmieńcie płytę. dwadzieścia lat to słyszę. Nie robi to na mnie żadnego wrażenia. A y, taka wybiórcza y, pruderia, moralność, kiedy widzicie gołe tyłki zagranicznych gwiazd i pijecie zachwytu, a polskich rodzimych, to najlepiej byście zakryli wszystkimi szmatami jak w islamie. Na wypadek tych niektórych oczywiście zgorszonych, bo jest cała rzesza również zachwyconych, chciałam je ukamienować, to ja już wyprzedziłam wasze kroki, bo się dokonałam samozapłonu. Mając z płaszcz z lawy na tej scenie, więc już się tam podpaliłam, także spokojnie. Stos jest. Czarownica też ready.